Włączył nagrywanie.
Okej.
Okej, mamy to i dobra, mamy kolejną rzecz. Dobra, Hubs jest, włączę tylko, żeby mikrofon był udostępniony. Okej, to jest udostępnione. Bardzo dobrze, jest transmisja i teraz wejdziemy do naszej prezentacji, która będzie widoczna też tam. Super. Dobra, to w takim razie zobaczmy czas. Mamy bardzo dobry, 3 po, idealnie. Więc ja bym chciał przywitać na kolejnym prelekcji w ramach Konferencji Narodowe Digitalia i z wielką przyjemnością gościmy tutaj po prostu dwie osoby, które się wgłębiły w no, temat mi też bardzo bliski, bo akurat jestem mentalnie krowodrzaninem bardzo mocno i Barżak jest ważnym elementem krowoderskiej tutaj architektury. No i jeżeli jesteśmy w stanie się dowiedzieć czegoś więcej, byłoby po prostu świetnie, więc oddaję Wam już głos i nie wiem, od czego tutaj zaczniemy. Jaki jest pomysł?
Okej, to cześć, witajcie, bo pewnie ktoś tam jest i nas słucha. Ja przedstawię naszą główną prelegentkę, dr Agatę Wójcik, która jest wykładowczynią Uniwersytetu Pedagogicznego, a przede wszystkim historyczką sztuki i designu i wykłada właśnie historię designu i historię projektowania graficznego u nas, między innymi na Digital Design. Serdecznie zapraszamy. Taka mała reklama.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> I oddaję głos już w pani ręce w zasadzie.
Tak, nawet może być, może bądźcie bliżej, bo to fajnie zbiera. O, ta odległość jest super. Metr to jest dobra odległość. No i właśnie, można sobie przewijać jakby co przód, tył. To jest w ogóle super, widzę, super slajdy. Bardzo. I autorką slajdów jest pani Małgosia, tak?
Nie, autorką slajdów jest doktor Agata, a ja jestem autorką zdjęć, więc w zasadzie to jest taka wspólna <laughs> praca.
A, to super. Dobra, bo no to świetnie, bo rzeczywiście one robią wrażenie.
Zdjęcia pani Małgosia, fantastyczne. Można wyjątkowo zobaczyć bar niezatłoczony, świetnie oświetlony i w idealnej kolorystyce, która podkreśla to, co chciałabym dzisiaj powiedzieć na temat tego baru.
Wtedy akurat świeciło słońce.
No, zaskoczył mnie trochę temat wybrany i był wyzwaniem. Był wyzwaniem od samego początku już poszukiwania, kto zaprojektował ten bar. Bo dowiedziałam się tego dopiero w handlowej spółdzielni Jubilat, która jest częścią, właścicielem baru Żak i kilku innych jeszcze barów, Lisaka i Żaczka. I tam na szczęście zachowała się ta informacja, że projektantem jest Bolesław Marchwica. Ale tu kolejna zagadka. To nie jest zbyt znany projektant wnętrz, bo to nie jest projektant wnętrz. On skończył architekturę na Politechnice Krakowskiej. I też okazało się, że dosyć trudno znaleźć informacje na jego temat, bo nie należał na przykład do Związku Architektów. Mam informację, że mieszkał kiedyś na Alei Krasińskiego i zajmował się przebudowami różnych na przykład kościołów.
I to tyle. Niestety tylko tyle, ale spółdzielnia miała też informację, kto wykonał ten projekt i kiedy, czyli zakład stolarski Józefa Banasia na ulicy Floriańskiej. Kiedyś na Floriańskiej mieściły się takie zakłady stolarskie, rzemieślnicze, co może być zaskoczeniem. I projekt jest z 88 roku. Dobra.
No to jest ciekawe, że nawet w tamtym czasie się mieści, bo to nie brzmi jak taki bardzo odległy czas, nie?
Tak. Tak, że jeszcze w tym czasie takie firmy rzemieślnicze, niewielkie zakłady stacjonowały na Floriańskiej. Dobra, wchodzimy do środka i pierwsze, co się kojarzy, i pani Małgosia właśnie zwróciła mi na to uwagę i słusznie rozpoznała, że bar urządzony jest krzesłami Thoneta, które pewnie z moich zajęć pani pamiętała?
Tak, były na historii designu.
<laughs> Były. Jak przyjdziecie do nas na studia, to będzie Thonet.
Nie są to tanie krzesła i nie są to kiepskie krzesła.
Tak, to są bardzo dobre krzesła, można je sobie kupić w firmie Famek dzisiaj. I to nie jest ta słynna czternastka, którą pokazuję i mówię o niej na zajęciach. To jest trochę późniejszy model Thoneta. Osiemnastka, wyprodukowany w 1876 roku po raz pierwszy, ale ogromny sukces komercyjny Thoneta. Nazywane to krzesło było krzesłem eksportowym, bo się genialnie sprzedawało. I ciekawy mebel, a myślę, że dobrze dobrany do tego wnętrza, chociaż mam podejrzenie, że pierwotnie w tym wnętrzu były jednak inne meble, że one są użyte wtórnie i na przykład w barze Flisak też meble Thoneta z giętego drewna zostały użyte. Myślę, że spółdzielnia Jubilat kupiła je po prostu, żeby urządzić to wnętrze nowymi meblami po jakichś zmianach. Niestety nie mogę tutaj Państwu pokazać żadnego zdjęcia, które byłoby zdjęciem archiwalnym i tym, jak bar wyglądał na początku albo jak wyglądał projekt, bo dowiedziałam się w spółdzielni Jubilat, że cała dokumentacja została zniszczona, był ten początek lat 90., różne przemiany różnych spółek i niestety tego nie mamy.
Olera.
No niestety, to byłoby bardzo ciekawe, ale to, co przykuwa uwagę i jest oryginalną częścią tego wnętrza, to jest sufit i ta fantastyczna instalacja z tych kręgów zgiętego drewna podwieszona pod sufitem. No i to wywołało już u mnie serię skojarzeń przeróżnych wnętrz, przede wszystkim z okresu lat 50., 60. z Polski, gdy wnętrza publiczne były dekorowane właśnie niesamowitymi instalacjami podwieszonymi na suficie. Często w takich wnętrzach, jak wnętrza na przykład audytoryjne, aule koncertowe. No, nie można było ich w żaden sposób zabudowywać, bo potrzebna była jednak ta przestrzeń i na widownię, i na scenę. Te wnętrza musiały mieć też odpowiednie warunki akustyczne, więc co można było udekorować? No, sufit.
Niektóre te wnętrza zachowały się z takimi fantastycznymi dekoracjami na suficie. Tutaj mogą Państwo zobaczyć Pałac Młodzieży w Katowicach. Tam to wnętrze jest właściwie w takiej oryginalnej wersji, ale obok mamy Dom Muzyki i Tańca w Zabrzu, nadal funkcjonujący jako miejsce koncertów i tego sufitu już tam nie ma, niestety. A również robił, myślę, świetny efekt. Tutaj chciałam pokazać, że taki pomysł, żeby właśnie rozgrywać takie wnętrze amfiteatralne podwieszeniem różnych instalacji, to nie jest pomysł tylko polski z lat 50. i 60. To też jest chyba zdjęcie z moich zajęć z historii designu, Audytorium Uniwersytetu w Caracas, gdzie rzeźbiarz, twórca rzeźb przestrzennych Aleksander Calder podwiesił swoje rzeźby, stworzył taką instalację przestrzenną i ona jest właściwie czymś, co gra tą główną, tworzy właściwie tą przestrzeń, aranżuje i też w bardzo fajny sposób rozbija światło, że ono nie jest zbyt intensywne.
A ma to właściwości akustyczne na przykład?
No tak, tak. Tutaj chyba jest to dobrze dograne. Taką próbę próbowano też rozegrać. To takie małe nawiązanie do baru Żak, że tak powiem. Centrum Kongresowe ICE. Tam próbowano coś takiego zrobić, niekoniecznie dobrze. Ale dobra, idźmy do trochę mniejszych wnętrz, bo chciałabym, żebyście Państwo, jak będziecie gdzieś chodzić po wnętrzach krakowskich, w różnych miejscach, podnieśli głowę do góry i zobaczyli, gdzie się jeszcze takie sufity z tego okresu zachowały oprócz baru Żak. Kino Kijów. Wszyscy w Krakowie znają. Jest tam świetna mozaika Krystyny Gut-Strachockiej, ale tego sufitu już nie ma. Niestety, to się nie zachowało, ta instalacja. A obok ulica Westerplatte 11 Kraków. Ten budynek jest teraz zamknięty. To jest dawny, dawny pałac Rzewuskich. Tam było jakieś słynne atelier fotograficzne w XIX wieku. Niedawno mieściła się tam szkoła Tischnera.
Szkoła, taka prywatna szkoła z takim podjazdem betonowym, prawda?
Tak, szkoła Tischnera. Tak. Z przodu jest pałac, a z tyłu jest dobudowana taka sala wykładowa.
Tak.
To kiedyś było konsulat w ogóle rosyjski, to w ich czasach powstało i tam właśnie na suficie jest taka instalacja i tutaj już wykonana z drewna. Zbliżamy się znowu do naszego baru Żak, bo często te instalacje na suficie wykonywano w tych mniejszych przestrzeniach właśnie z drewna. I tu mamy taki łącznik projektów z Polski i ze świata z barem Żak, bo to bar w hotelu Victoria, więc już przenosimy się z powrotem do baru, do takich przestrzeni restauracyjno-barowych i tam w latach 70. właśnie sufit został wyłożony takimi kasetonami, a nad barem zawisła taka drewniana instalacja.
Ten bar był super luksusowym miejscem. To było miejsce, w które kręcono wiele różnych filmów, między innymi i seriali w czasach PRL-u, a jego projekt nie był projektem polskim, nie tylko polskim, ponieważ Hotel Victoria i jego wnętrza zostały zaprojektowane przy współpracy polsko-skandynawskiej. To była dekada Gierka, gdzie nawiązywano często takie współprace. Między innymi ściągano kapitał skandynawski, architektów skandynawskich i w ten sposób między innymi powstał Hotel Victoria. Przyjechała też Abba i zaśpiewała na żywo w programie drugim w najlepszym czasie antenowym, <laughs> jaki był wtedy. No i mamy wątki skandynawskie. I właśnie teraz spójrzcie Państwo jeszcze tutaj jeszcze raz na sufit, ale też i na to, co pojawia się w barze Żak na ścianach i tam wszędzie jest taka drewniana okładzina. W ogóle ten taki naturalny kolor drewna rządzi tym całym wnętrzem. I ja jestem tutaj przekonana, że Marchwica czerpał właśnie z tych wpływów skandynawskich, najlepszych wpływów skandynawskich. Między innymi z tego najważniejszego zjawiska w świecie skandynawskiego projektanta, czyli Alvara Aalto, który bardzo często w tej swojej twórczości architektonicznej, powojennej wykładał całe wnętrza właśnie takim naturalnym drewnem, przeróżne wnętrza. I tutaj możecie zobaczyć i bibliotekę, gdzie sufit jest wyłożony drewnem, i kaplicę, gdzie wyłożona jest panelami, nawet o zbliżonym kolorze do tego, co możemy zobaczyć w barze Żak. A Skandynawia to jest też takie, to jest bardzo często wykorzystanie materiału takiego jak gięta sklejka, gięte drewno. No, Alvar Aalto robił to już od lat 30. I Marchwica też wykorzystuje właśnie ten materiał. Drewno, gięte drewno i stosuje takie naturalne, miękkie, giętkie kształty, które w projektowaniu skandynawskim pojawiają się do dzisiaj. I tutaj Państwu pokazuję projekty lamp. Myślę, że tu już widać bardzo, bardzo to mocne te powiązania. To projekty Jakobsona, szwedzkiego projektanta. Umarł w 2009 roku, a w 1951 roku utworzył swoją firmę specjalizującą się właśnie w projektowaniu lamp, zwłaszcza w projektowaniu takich lamp, jak tutaj je widać, żyrandoli z giętego drewna. To był jego taki projekt, który najpierw zrobił do jednego sklepu, on się świetnie sprzedał i poszedł za ciosem i stworzył swoją firmę. I na kolejnym slajdzie jest jeszcze kilka takich projektów właśnie Jakobsona, z których być może Marchwica mógł czerpać, tworząc swoją instalację pod sufitem. No i pani Małgosia nazwała też to wystąpienie Zawarła w nim ten element, że dlaczego ten bar jest, że ten bar jest najbardziej designerskim barem. Ja to znalazłam chyba na Facebooku, gdy szukałam informacji i co ludzie piszą o barze. I tam właśnie ktoś rzucił: idźcie, to jest najbardziej designerski bar mleczny w Krakowie.
No to może tak.
<laughs> Bar mleczny w Krakowie, bar mleczny w Krakowie. No i to mnie tak zainspirowało jeszcze do tego, do tej myśli, dlaczego komuś pojawiła się taka myśl, że to jest najbardziej designerski? Skąd w ogóle takie skojarzenie? Bo nie był to ktoś, kto chyba zawodowo się jakoś zajmuje designem, a myślę, że skojarzenie było bardzo dobre. Bo Bar Żak powstał wprawdzie w 1988 roku, ale tak naprawdę on swoją stylistyką wpisuje się w lata 50., 60. W ten styl, który teraz nazywany jest przez projektantów wnętrz Middle Century Modern. I to jest styl, który charakteryzuje się właśnie wykorzystaniem takimi naturalnymi kolorami drewna, takim przytłumionym światłem, ale także oczywiście aranżacjami z wykorzystaniem mebli z tego czasu, wybitnych projektantów z tego czasu. No, do tego odpowiednie oświetlenie i dużo zieleni to także jest dobry pomysł na styl middle century. I ten styl wrócił w ostatnich latach, zwłaszcza w ostatnich kilkunastu latach. Wrócił wszędzie właściwie na świecie, zwłaszcza w Stanach, w Europie Zachodniej. To, co mogą Państwo zobaczyć, to są przykłady wnętrz już inspirowanych właśnie tym stylem, wykorzystującym elementy stylu z połowy XX wieku. I to nie jest rzecz obca. Także w Polsce projektanci wnętrz fascynują się tym stylem i próbują go wykorzystać w bardzo różnych wnętrzach. Tu wcześniej Państwo widzieli zdjęcia wnętrz prywatnych, a to są wnętrza biurowe. To jest biuro w polskim oddziale Vogue'a w redakcji, właśnie urządzone w takim stylu middle century z użyciem autentycznych projektów, a obok bar cukiernia Lukulus w Warszawie, w której wykorzystano też autentyczne fotele projektu Chierowskiego. No i ten styl świetnie się sprawdza też w aranżowaniu wnętrz. Myślę, że jest też stylem, który łatwo uzyskać, bo wystarczy kupić kilka mebli z tamtej epoki albo samemu poddać je renowacji, do tego dodać kilka grafik, trochę zieleni i możemy się trochę poczuć jak w połowie XX wieku. I myślę, że on się też dobrze wpisuje właśnie w tą modę i w to docenienie, które nastąpiło w przeciągu ostatnich 20 lat na polski design. Bo tak naprawdę te ostatnie 20 lat to jest początek badań nad historią polskiego designu, początek wielkich wystaw i takiego zainteresowania nawet największych instytucji, takich jak Muzea Narodowe. Muzeum Narodowe w Warszawie ma wreszcie swoją galerię polskiego wzornictwa. Muzeum Narodowe w Krakowie ma wystawę przedmioty, gdzie ma i zamierza stworzyć Muzeum Polskiego Designu w hotelu Cracovia.
Więc myślę, że to jest taka też fala wznosząca. I otwarcie kolejnych takich dużych ekspozycji będzie powodowało, że takie wnętrza jak Baru Żak będą coraz bardziej doceniane i te przedmioty z tej epoki będą też rosły ich ceny na rynku antykwarycznym. No to jest inspiracja też dla wielu projektantów, bo designerzy już mają pomysły na zakładanie swoich firm, które tworzą repliki tych przedmiotów z epoki. I ja mam nadzieję, że kiedyś, jeżeli spółdzielnia Jubilat będzie chciała zrezygnować z posiadania tego baru, to przejdzie on w ręce kogoś, kto będzie się znał na designie, doceni to wnętrze, bo naprawdę przy niewielu dodatkach można zaaranżować je naprawdę na fantastyczne wnętrze właśnie w stylu middle century i może tam powstać, istnieć dalej jakiś świetny bar, restauracja, kawiarnia, który będzie naprawdę wizytówką tej dzielnicy. No.
Ja się zgadzam.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Rewelacja, rewelacja. W ogóle bym też przy okazji się zapytał jeszcze tak, bo takie skojarzenia mam jako tutaj laik w tej materii, jeśli chodzi o epokę i o design. Ja tak instynktownie widzę pokrewieństwo pomiędzy designem hoteli Puro. I czy to jest błędna dedukcja, czy dobra?
Tak. Tak, myślę, że Puro również uderza w taką stylistykę. Akurat tutaj nie wybrałam go, żeby go pokazać, ale tak.
I
Słusznie. Myślę, bardzo dobre skojarzenie.
jest też taki na Krowoderskiej ulicy, jest, na Krowoderskiej, prawdopodobnie tak, to jest Krowoderska, jest taki sklep Dom.
Mhm.
A to jest bardzo dobre skojarzenie, bo Dom Store prowadzą architekci, którzy projektowali Puro, więc w zasadzie to się chyba bardzo łączy też.
Tak. I właśnie a propos właśnie produkowania przedmiotów z poprzedniej epoki, czy tam reedycji, czy remiksu, nieważne, no to właśnie oni wiem, że na przykład zaczęli produkować jakieś patery i tak dalej i przyznaję, że bardzo fajny jest ten trend pójścia raczej w minimalizm, ale w przedmioty, które są drogie, ale są bardziej na przykład jakościowo dopracowane albo są wytrzymalsze, bo na przykład tak już czysto wytrzymałościowo, tonety, przez to, że są zrobione z giętego drewna, one są bardzo wytrzymałym krzesłem, które jest odporne na przeciąganie, na jakby wyginanie, też prosto go naprawić, bo mam takie krzesło.
Rozmontować i zmontować.
Bo moi rodzice akurat mają komplet tych krzeseł, mają takie, które są stare i mają te z Famega teraz nowe. I teoretycznie oprócz pokrycia to one niewiele się różnią. Więc to jest niesamowite, te meble są starsze ode mnie. I to jest fascynujące, że jest to proste, fajne wykonanie, a jednocześnie właśnie one się wpasowują fajnie w różne projekty. One są dosyć uniwersalne. Na przykład jak się kupi czarne, to one są no, dosyć nowocześnie wyglądają. Bo to jest kolor drewna takiego klasycznego, no to właśnie wchodzi się od razu w jakiś taki dyskurs wizualny, ale no bardzo ciekawe projekty, bardzo.
Mhm.
Super.
<laughs> Więc tyle, więc nie wiem, jeżeli nie ma ktoś tutaj z sali pytań, ani nikt się nie odzywa z Hubsa.
Ja mam pytanie, jeszcze będę tutaj w toku, bo odpowiedziała Pani na część pytania, które miałam przygotowane a propos właśnie tego, jak rozpoznać w ogóle, dlaczego coś jest nazywane designerskim wnętrzem.
Dobra.
Ale mam pytanie o takie źródła książkowe, bo może jest coś, z czego Pani korzystała, jakaś książka o na przykład polskim wzornictwie z tego okresu, trochę takim właśnie inspirowanym Skandynawią, która byłaby pomocna, jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć więcej na ten temat.
Tak, no to muszę polecić nowość, która się pojawiła w zeszłym roku mojej koleżanki. Pierwsza książka, która całościowo ujmuje temat mebli z okresu PRL-u. Anna Kostrzyńska-Miłosz, Meble polskie 1945-1975 i tam o meblach i nowoczesnych, i trochę wpływach ludowych na polskie projektowanie mebli wnętrz. Świetna publikacja. Mhm.
Super, to nie znałam, więc bardzo dziękuję.
Rewelacja, super. To dzięki, rewelacja, naprawdę, super.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że żałuję, że wykłady są zdalne. Znaczy były. Bo to jest dużo bardziej, w sensie jest, znaczy dla mnie może
Ale
Jest inny taki, energia jest inna.
dużo bardziej, tak, jest dokładnie.
Znaczy ja od razu powiem, że też jestem pod wielkim wrażeniem, jak to zostało powiedziane. Świetny wykład, bardzo, naprawdę.
I trzymaj, mamy tylko, bo mieliśmy chyba tylko pół roku.
ja się też staram się na...
<laughs>
Nie, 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 to
Nie było, było super, ale mogło być jeszcze lepiej. <laughs>
Są właśnie bardzo rozbieżne głosy. To jest włączone. <laughs>